Proszę?
Proszę. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Panowie, jest super, wszystko jest fajnie, wszystko jest super, jestem bardzo zadowolony z was, ale pan, panowie, tutaj jest, my jesteśmy jedną wielką rodziną, tak? I chodzi o to, żeby tak zostało.
Tak.
Panowie, tutaj macie najdłuższy staż pracy. Chodzi o to, że ja po prostu muszę wiedzieć, co tu się dzieje, wie pan. Ja nie mogę, panowie, ja nie mogę być wszędzie. <laughs> Ja nie jestem ojcem Pio, prawda? I teraz mam taką prośbę, oczywiście nie za darmo, żeby panowie poszli tutaj do garderoby obok od czasu do czasu do tych młodszych, popytali, porozmawiali z nimi i później powrót, tam papier będzie na portierni, taki A cztery będzie zeszyt, żebyście panowie sobie pisali te wszystkie, te, tak co, co tam usłyszycie, to nie musi być jakoś specjalnie, wiecie, jakoś tak gramatycznie, po prostu hasłami, jakimiś wrzutki, kto, co, kiedy, no. Dziękuję.
A gdzie to potem? Co z tym zrobić?
Yy, Na port- do koperty zakleić, napisać dla, dyre- dla pana dyrektora i zostawić na portierni. I pan portier już o wszystkim wie. Panowie, bo zaraz zaczynamy, a muszę jeszcze do garderoby obok iść, tam porozmawiać z tymi młodymi, no. Hej!